Cześć kochani, jestem w Chicago, robię sobie burgera. Jest niedziela, jest weekend, wczoraj grillowaliśmy i zostały nam, zostało nam jedzenie, więc odsmażam i go jem. I zaraz pojedziemy na POW-WOW. Co to jest POW-WOW? Dowiedziecie się zaraz. Wczoraj grałam w Kickball i Beer, więc pokażę wam, jak to wygląda. Diane mnie zaprosiła, mówiła mi, że grają w to i dzisiaj wyszłam. Nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale jest to zajebiste. Cały czas trzeba mieć drink w ręku. Cały czas musi być co najmniej w połowie pełny. Jeśli będzie mniej niż połowy pełny, to przerywają grę, trzeba do dolać. I jak się na przykład łapie piłkę, to nie można puścić kubku. Trzeba cały czas mieć w ręce kubek. Jest dopiero drugi inning z sześciu i totalnie mordujemy drugą drużynę. dziesięć do jeden. Bardzo fajne to jest. Wygraliśmy dwadzieścia jeden do siedmiu. Jestem już na miejscu, to się odbywa w Forest Preserve. To takie lasy z takimi otwartymi miejscami, gdzie często są pikniki, różne takie zgromadzenia. Wejście to siedemnaście dolarów. I z tego, co widzę na ten moment, na środku tego całego eventu jest taki konkurs tańca Native American. POW-WOW to jest zjazd plemion, podczas którego odbywają się tańce, śpiewanie, różne takie ceremonie sacred. I na tym evencie jest tak, że po środku jest taki duża, duże miejsce na tańce i dookoła są różne jedzenia, sprzedaż różnych arts and crafts. I to jest sześćdziesiąty ósmy annual POW-WOW. Pierwszy raz się odbywa w tym miejscu. Co roku gdzieś indziej się on odbywa. Czy się zmienia, zmieniają lokacje, czy coś takiego. W stanie Illinois jest stosunkowo mała populacja Indianów, ponieważ historia Stanów Zjednoczonych wygląda tak, że zostali Indianie wygnani na zachód, więc jest dużo więcej w stanach jak New Mexico, Arizona. I największy POW-WOW, który się odbywa w Stanach Zjednoczonych, jest właśnie w stanie New Mexico. Tam pod koniec kwietnia jest chyba Great Nations, The Great, muszę sprawdzić, jak się nazywa, Gathering of Nations, nazywa się Gathering of Nations i tam uczestniczy około osiemdziesiąt dwa tysiące osób rocznie, więc ten jest bardzo mały stosunkowo, jest tu, nie wiem, może kilka tysięcy będzie przez cały weekend. Te moccasins są robione z łosia.
So it's connected with your hair up there.
Yeah.
Yeah.
Yep.
So my, yes, I'm from the Turtle Clan, and how we keep ourselves from having blood mixed so close is there's a turtle, a wolf, bear, the clans keep us from separated, so I can't marry another turtle.
You're from the Turtle Clan. Mm-hmm.
Keeps me from mixing the blood.
What tribe is your outfit for?
I'm Lakota, Salish, and Cree.
Salish and Creed. And is it like the just a customary outfit, or is it for like a specific dance?
Oh, it's a specific dance. I'm a grass dancer.
Grass dancer? And when you have the strings, is that grass dance or?
Yeah, it's supposed to represent grass, like moving uh by the waves and stuff.
Uh-huh. Uh-huh. Cool. Pani, z którą rozmawiałam, powiedziała mi, że wolała nie być nagrana, ale że te powwow się odbywają cały czas przez lato. Pierwszy powwow, który rozpoczyna sezon, to jest Gathering of the Nations, ten największy w New Mexico. Na przykład w ten weekend było, jest też kilka w Minnesota, kilka równolegle się odbywają i ten jest bardzo mały, że często tańcerzy, bo to się skupia wokół takiego konkursu tańca, tańcerzy wolą te większe, no bo też są nagrody z tym związane. Wynagrodzenie jest zależne od grupy wiekowej, więc starsze grupy mają większe wynagrodzenia, tam znaczy nagrody, niż młodsze grupy. Więc pani w grupy wiekowej, pani ile może mieć lat? pięćdziesiąt do sześćdziesiąt? To około dwa tysiące dolarów dla wygranych. Jej syn, który jest młodszy ode mnie, może dwadzieścia parę, dwadzieścia cztery, to pięćset dolarów w jego grupie wiekowej. To są pudełka na feathers. Gosh, I forgot the word for feathers in Polish. <laughs> Pióra! Yeah, na pióra. Jestem w aucie, lecę do downtown, muszę się spieszyć, bo jestem umówiona na kolację z koleżanką za dwadzieścia minut, a zajmie mi trzydzieści, żeby tam dojechać, jeju. Wciągnęło mnie to trochę. W ogóle nie wspomniałam o tym, ale jest październik dziewiąty czy dziesiąty, czy jakoś tak i jest dwadzieścia siedem czy dwadzieścia osiem Celsjusza. To jest nietypową pogodą na tą porę roku, bo może się zastanawiacie, hmm, gdzie ona, czy w Chicago rzeczywiście tak jest? Nie, nie jest tak. I następna rzecz, którą chciałam wspomnieć, to jest to, że jest już październik, czyli są już dekoracje halloweenowe po domach porozwieszane i pokażę to wam wieczorem, bo większość tych dekoracji, znaczy bardzo dużo tych dekoracji jest rozświetlonych, więc przejadę się chyba wrotkami i pokażę wam.
Taki butik jak w Warszawie na, jak się ta ulica nazywa, Mokotowskiej. Znaczy klimat jak na w sklepie jak na Mokotowskiej. Byłam do tego sklepu, ponieważ mają tutaj takie spodnie do ćwiczenia, które mają bardzo dużo kieszeni. A <laughs> jeśli się jest kobietą, no to się rozumie ten problem brak kieszeni, a jeszcze tym bardziej jeśli chce pójść na przykład wędrówkę, na wędrówkę ze sprzętem, to naprawdę było to wystarczająco zachęcające, żeby przyszłam sprawdzić te spodnie. Pokażę wam. Zobaczcie, jest tu taki dobudowany plecaczek, pod nim kieszeń, tutaj kieszeń, z tyłu taka przejście, gdzie można włożyć jeszcze bluzę, następną kieszeń, tu taka duża kieszeń i tu następna kieszeń. Jaram się. <laughs> Alright, thank you very much.
Yeah, you're so welcome. Have a good one.
Jestem w dzielnicy, która się nazywa Lincoln Park. Lincoln Park jest taką bogatszą dzielnicą. Jest ona najbogatsza, ale taka w centrum miasta jest z bogatszych. Mieszka tu dużo młodych yuppies, young urban professionals. Jest bardzo dużo właśnie takich butików. Jak ja byłam młodsza na studiach, to ta dzielnica była bardzo imprezowa. Chyba dalej jest ta część bardzo imprezowa, ale teraz jest bardzo dużo różnych butików. Jeśli się jest w Chicago, szukacie butiki, no to to jest to miejsce. I wstąpiliśmy na sushi. To miejsce miało bardzo dobre ratings. To też jest chyba Lincoln Park. Is this still Lincoln Park? Jestem z Bernatką, <laughs> która dzisiaj nie ma ochoty na kamerę, więc tylko moją, mój pysk możecie oglądać. Choć mieszkałam w Japonii i jadłam zajebiste sushi tam. Bardzo lubię wychodzić właśnie na sushi w Stanach, w Polsce, ponieważ jest to po prostu coś innego. Jakby nie, nie zgorszyło to mi sushi w ogóle. Te rolki super wypasione, ich po prostu nie ma. Nie ma takich rzeczy w Japonii. Znaczy na pewno gdzieś się znajdzie, ale to nie jest uważane za sushi. Raczej te proste rzeczy są i mi smakują bardzo te takie wy, powymyślane rolki. Jaram się na sushi. Byłyśmy tacy głodni, że zapomniałam nagrać jedzenie, ale było pyszne i wiecie, jak rolki wyglądają, więc mogę tu po prostu wstawić <laughs> zdjęcie. Mniej więcej będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ok, wróciliśmy do domu i ochłodziły się, więc się ubrałam, ale zanim pojedziemy na wrotki, pokażę wam te domy, to chciałam się zająć szybko płaceniem rachunków, ponieważ jestem w domu rodzinnym, moi rodzice wyjechali i poprosili mnie, żebym tutaj była, żeby właśnie się zająć takimi domowymi sprawami, jakich nie ma. I czemu wam o tym mówię? Ponieważ w tym jest pisanie czeków i zawsze jak się pojawia temat czeków, to jest bardzo dużo pytań i bardzo dużo zadziwienia. I nie dziwię się wam, ja też nie umiem tego robić. Właśnie <laughs> poleciałam po telefon, żeby sprawdzić, jak napisać czek. Znaczy jakby można się tam domyśleć, ale trzeba też napisać kwotę i się zast- nie wiem, czy pisze się też kwotę z centami, czy nie. Oczywiście można mieć paymenty ustawione tak, że od razu ściągają z konta, ale nie wszyscy tak chcą. I nie jest to jakoś wyjątkowe, że moi rodzice mają, płacą dalej czekami do nich, ponieważ tu na tych różnych rachunkach jest napisane, że jeśli chcesz, jeśli piszesz czek, to wypisz na bla bla bla. <laughs> Czyli jakby biorą pod uwagę, że jakaś tam ilość klientów dalej pisze czeki. Duża raczej ilość klientów.
Szkoda, że tak mało widać tego, ale jest naprawdę fajny. Taki creepy. Więc są domy, które są bardzo wystrojone, są domy, no tak naprawdę bardzo wystrojone, dużo bardzo poświęcają temu. Są domy, które w ogóle nie są wystrojone, większość jak na razie dalej nie jest i nie będzie. I są domy, gdzie jest tak po prostu lekko udekorowane, ale mi się wydaje i Bernatce też, że ogólnie więcej się teraz stroi niż kiedy my, kiedy my byliśmy dziećmi i zdecydowanie są inne sposoby, jakby dużo więcej dekoracji jest, dużo więcej różnych. Jak byliśmy młodsi, to byli, były bardziej takie powtarzalne rzeczy, więc ten rynek, nie wiem, rozwinął się. Takie minimalne dekorowanie, które się pojawia przed wieloma domami, to jest wystawienie dynie po prostu. Rodziny często jeżdżą z dziećmi do farmy z dyniami, wybierają sobie dynie, czasami je kroją z twarzami i tak dalej i wystawiają właśnie te dynie. I im bliżej samego Halloween, tym więcej będzie właśnie tych dyń. To są poświęceni Halloween celebrators. Późno przyjechałam na ten dom, bo ten jest naprawdę bajerancki. Mają strasznie dużo tych ozdób. Widzicie, tak leżą jak placki. Tutaj. Strasznie dużo mają, wow, kurczę. Czas żegnać się z wami w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Buziaki. Seven, ten, eleven, fifteen, give me fifteen. Come on. <laughs> To jest w milach na godzinę, nie kilometrach.